Myślę, że wystarczy. Nie wystarczy. Dobrze, jeszcze trochę ubiję. Cześć Sumire. Wejdź sali. Stary rok odchodzi, a nowy przybywa. Czas tak szybko, mija. U Ciebie już są zrobione. Co? Torty ryżowe. Nie. Dlaczego? Nie robicie ich? Myślę, że tak. Jeśli chcesz, mogę zrobić jeszcze jeden. Dziękuję, tato. No to następna porcja ryżu. Gdzie jesteście? Chodźcie, pobijemy się trochę. Przecież to trzęsienie ziemi. Jakich jaki herkules oba jesteście słaby uszami dajcie mnie pokażę wam jak się to robi wcale nie jest ciężki patrzcie Josiko dzieża jest tam nie proszę cię daruj nam życie będziemy już grzeczni Muszę ich ratować. Mam, niech będzie grzejszy. Więc to tak wita się ojca, który biegnie do domu, żeby przygotować wam torty? Nikt go nie pokona w ubijaniu ryżu. Jest ekspertem. Twoja mama potrafi zrobić ciasto na ryżowy tort. A myślisz, że nie? Już zrobiliście? Dostało niewiele czasu. To prawie nowy rok. My robimy wszystkie w minutę. Potem przyjdziemy do ciebie, żeby zobaczyć jak robimy. A nie chce, żebyśmy przyszli? Może nie potrafię robić? Co mówisz? Zabierzcie Sumire i Yoshiko. Pokażę wam najwspanialsze torty ryżowe. Dobra, do zobaczenia. Bali. Kabu, bądź cicho, myślę. Wiesz co, siostrzyczko? Dzisiaj jesteś po prostu prześliczna. O co Ci? Mam taką małą sprawkę, pomożesz mi? Przecież nawet nie wiem, o czym mówisz. Musiałem im obiecać. Komu, powiedz. Nawet jeśli Ci powiem, i tak mnie nie posłuchasz. Pospiesz się, mam moc roboty. Wybacz mi, powiedziałem im, że pokażemy, jak robimy noworoczne torty. Co takiego? Przykro mi. Nie możesz wyjawiać naszego sekretu. Wiem, ale niestety obiecałem. To mnie nie obchodzi. Proszę cię, siostrzyczko, chyba nie chcę, żeby uważali mnie za kłamcę. Jak mogę ci pomóc? Przecież wiesz, że nie potrafię ubijać ryżu. Idź zapytaj króla. Gdybyśmy zastosowali małe oszustwo... To wspaniały pomysł, drogi braciszku. Naprawdę? Nie mogę uwierzyć. Możesz stracić honor. Nie tylko o to chodzi, ale i o twoją reputację. Sprawa staje się poważna, opowiada. Strata czasu od razu powiedziałby, że nie możesz. Co to znaczy? To aż tak trudne? Nie uwierzycie, ale ojcowie Shiko i Sumire sami to robią. Ja miałbym czegoś nie potrafić i ty to mówisz? Ale na pewno, tato, czyż nie jestem królem czarodziejskiej krainy? Wiem, jesteś wszechwładny, umiesz sprowadzać deszcz i zaklinasz wiatr, rozkazujesz królowi burz i jestem pewna, że dla mnie zrobisz wszystko. Prawda, tato? Dostaw to mnie, nawet jeśli jest to takie trudne. Czy to są te ryżowe torty? Chodzi o białą, lepką masę ryżową. Też mi coś. Obiecałeś, że sam wszystko zrobisz, prawda, mamo? Nie możesz się wycofać. Mam iść do kuchni? Przecież jestem królem. Ale jesteś też moim ukochanym tatusiem, a te torty robią we wszystkich domach. Sali nadchodzą. Chodźmy stąd, kochanie. Zaczekaj, tato. Sali, zostaw moje ubranie. Musisz się zgodzić, inaczej nie puszczę. Zostaw mnie. Przestań, nadchodzą goście. Tym razem się poddaję. Przygotuję ryżowe torty. Dziękuję, tato, jesteś najlepszy. A nic wielkiego. Witajcie w moim domu. Dziękujemy, sali. A teraz nasz tata pokaże wam, jak robi się różowe torty. Mężu? Wiem, obiecałem. Nie przebierze się pan. Nie mogę pracować z mokiem. Idzie pan na tańce? Czy wystąpi w reklamie? A może idzie na ślub? Zaraz się przebierze. Chwileczkę. Co to jest? Nie, ubierz się w coś lżejszego. Ale heca. Za lekko. lubi się przebierać. Jestem gotów. Mam nadzieję, że to odpowiedni strój. Nie. Przecież powiedziałeś, żeby był normalny. Pójdę z tobą. Pomogę ci. Możesz mi powiedzieć, jak mam się ubrać? Nie mam pojęcia. Zadziwiasz mnie. Musimy popróbować, mój drogi. No i jak? Nieźle. Z czego się śmiejesz? Wystarczy, jak spojrzysz na tę postać. Więc mam tak wyglądać? Czy to koniecznie? Nie chodzi tu o postać historyczną. Rozmawiasz z królem. Może przebierzemy się oboje. A teraz zacznę ubijać. Tato, to nie tak. Oczywiście, chciałem tylko zobaczyć, czy jest dość ciężki Sprawdza pan, ile to waży? Tak też nie Przecież mówiłaś, nie miała na myśli tego postaw dzieży. Chciał wam pokazać, jaki jest silny Teraz patrzcie Trzeba wsypać ryż Tata sprawdza, czy twardy Oto ugotowany ryż. Mój drogi, martwię się o ciebie tyle wysiłku. Nie ma potrzeby. Stój, nie ma ryżu. Lepiej, gdybyś użył swych czarodziejskich mocy. Żartujesz, to żadna praca, nabiorę formę. Sumire, jaka piękna fryzura na nowy rok. Mama mnie uczesała, widzisz? Ślicznie. Wygląda jak koral prawdziwy. Oczywiście. Stary. Dużo kosztuje, prawda? Będzie jeszcze bardziej lepki. Chcę, żeby był jeszcze bardziej lepki. Dobrze, natychmiast. Wspaniale, tak. Dziękuję. O to mi chodziło, tato. Dalej. Zatrzymaj się. To był koral mojej mamy. Jak ja teraz wrócę do domu... Nie dogonimy tej ciężarówki. Macie pieniądze? Dokąd chcecie jechać? Czy to wystarczy na jeden kurs? Dwa jeny za jeden kurs. Żartujecie sobie? Wykiwał nas. Weźmy ten samochód. Pozwolisz nam skorzystać ze swojego auta? Nie. Oddaj mi te dwa jeny. Zawsze żartujesz. Jest tam.

ああ Głupi torcie ryżowy. Dlaczego nie chcesz się odczepić? Pomocy! Słyszycie mnie? Dogonimy ciężarówkę. Gazu! Zniknęła. Jak to się stało? Gdzie się podziała? Na dole nie ma. Jest na górze. Bracia, tam. Musimy znaleźć jakiś skrót, żeby go dogonić. Spróbujmy tunelem. Przestańcie. Szukajcie drogi wyjścia. Chodźcie. Tam tunel się rozdwaja. Źle ciemno, nie narzekaj, to skrót. Co to jest? Zdaje się, że metro. Uciekajmy! Ratunku! Trzymaj się, znalazłam ciężarówkę. Nie chcę umierać, jestem zbyt młody. Nie chcemy jeść tortu. Pomocy, jeśli nas ktoś uratuje, obiecujemy nie jeść więcej słodyczy w tym roku. Żyję, czy umarłem. Co się stało? Pociąg zmienił się w słup telegraficzny. Do licha, znowu zgubiłam ciężarówkę. Nie płacz, jestem pewna, że kabu ją znajdzie. Musisz mu ufać, ponieważ jest bardzo dobry. Właśnie, my nie potrafimy znaleźć, ale kabu jest od nas lepszy i na pewno mu się uda. Przymknijcie się, głuptasy. Kabu! Kabu. Zrób coś, mężu, wszystko stało się przez ciebie. Zmusili mnie do robienia tortu. Przecież dla ciebie to była zabawa, prawda? Musiała założyć ten koral. Musicie wiedzieć, że to bardzo drogocenna szpilka. Kiedy mama była małą dziewczynką i koleżanki śmiały się z niej, ponieważ nie miała szpilki do włosów, powiedziała to babcia, a ta sprzedała kimono i kupiła jej tę szpilkę. Mama przechowywała ją jako najdroższą pamiątkę po swojej mamie. Ludzie tak samo kochają swoje dzieci jak my. Dobrze, pójdę poszukać tego korala. Będzie ze mną? Z Więc wracajmy natychmiast do domu. Zaczarowane lusterko, pokaż jak to było. Czy to też trzeba było zapamiętać? Mój drogi, wszystko zaczęło się od tej chwili. Pospiesz się. Sprawdźmy tę plamę. Szybko, powiększenie. Oto mój tort. Ciekawe, gdzie teraz jest. W porcie. Dziwne. Czy mogłabyś tu pokazać mi wszystko od początku? Sali, ciężarówka jest w porcie. Musimy tam się dostać. Szpilka tam jest. A nie mówiłam? Jak wolno jedzie ten samochód, prawdziwy ślimak? Gdybym tylko wiedział, gdzie jest port, tato, niech pan usiądzie za kierownicą, skoro uważa pan, że może szybciej jechać. Dobrze, ja się tym zajmę. Zbyt szybko. Chcę odzyskać ten koral. Drogie dzieci, nie wiem co się dzieje. Szybciej. Pójdź, tato, to zasypie koral. Widziałeś, jak ten samochód fruwał? Możliwe. A to tutaj nie ma. Bądź cicho, szukaj uważnie. Jest, znalazłeś? Weź tort. Trzymaj. Mówiłem Ci, że znajdę. Ale tutaj go nie ma. Jak to? Może pan sam sprawdzić? Sally? Mama? Mama? Nie udało nam się znaleźć szpilki. Idziemy teraz do jej mamy, żeby ją przeprosić. Nie będzie trzeba. Zajrzyj do pierwszej czciny bambusowej. Jest, znalazłam. Naprawdę? Dziękuję Sali za koral mojej mamy. Wybacz, Sumire, to zamieszanie. Dlaczego twoja mama nie jest detektywem? Jak ją znalazłaś? Jeszcze raz obejrzałam wszystko w lustrze. To tylko bryłka ciasta wpadła do ciężarówki. Szpilka została tutaj. Byłeś zbyt podekscytowany, żeby to zauważyć. Do widzenia, do jutra. Dziękujemy za piękny wieczór. Co za dzień. Dziękuję Ci, tato. Uważaj, czy wyświadczyłbyś mi jeszcze jedną przysługę, ale bardzo ważną. Jeszcze jedną. Jutro jest nowy rok. Rodzice w tym dniu dają swoim dzieciom pieniądze. Czy mógłbyś i Ty? Wystarczy 100 tysięcy jenów. Jestem kompletnie wykończony, a wy jeszcze prosicie o pieniądze? Ale wszyscy rodzice dają swoim dzieciom. Zrobiłeś dla nich dużo, mój drogi, więc i teraz nie odmawiaj. Rozpieszczasz ich. Macie. Bądźcie przyjaciele, szczęśliwego nowego roku. Też Wam życzę szczęśliwego nowego roku. Daj kawałek, dostaw to moje. Żyłego nowego roku dla Was dzieci od Sali i niech przyniesie Wam dużo ryżowych tortów. Sali, chodź tutaj, Twoja kolej. Tu nie było żadnego oszustwa. Powiedzcie, dobre, a nie mówiłem? Gdzie się podziewa sali? Oto po moje arcydzieło. Szczęśliwego nowego roku dzieci. Wersja Polska Studio Publishing.